Widać, jak się skóra obkurcza, tak naprawdę jak zrobimy takie dwa dalsze punkty, to jak się zbliżają. Jak dochodzi do redukcji tak naprawdę objętości, ale to jest, należy to podkreślić, że to jest wiotkiego naskórka, bo tu nie wycinamy pełnej grubości skóry, jedynie obkurczamy powierzchnię naskórka w taki sposób, że tej skóry wydaje się być mniej, ale de facto nie dochodzi do pełnego wycięcia jak przy blefaroplastyce chirurgicznej.
Mhm, mhm, wiem.
Jest to bardzo fajna alternatywa dla osób, które nie chcą jeszcze zdecydować się na korekcję chirurgiczną, a chciałyby poczuć trochę lekkości na powiekach. Pani do nas wróciła tak naprawdę po trzech latach i przez te, ten tak naprawdę bardzo długi czas, jak na tak mało inwazyjny zabieg, obserwowała fajny efekt. Oczywiście należy pamiętać o łączeniu tego typu zabiegu z toksyną botulinową, która rozkurcza mięsień okrężny oka i zapobiega wywoływaniu tej dodatkowej wiotkości i rozciąganiu tej skóry w obszarze, w obszarze powiek. Cała sztuka tkwi w tym, żeby tej skóry mimo wszystko nie, no nie, nie oparzyć za mocno. Zabieg ma wielu swoich przeciwników, jednakże ja uważam, że dobrze dobrany pacjent do tego typu zabiegu będzie z niego zadowolony. Pomimo tego, iż gojenie jest dość spektakularne i trwa no, około dziesięciu dni, zanim odpadną strupki z powiek, a później ustępuje takie zaczerwienienie pozapalne, które też no, zdarza się, utrzymuje się nawet do, do, do kilku tygodni po, po zabiegu.